Odkryj najdziwniejszy sekret ludzkości. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę oznacza sukces? Rozdział 1. Earl Nightingale, jeden z największych mówców o sukcesie, powiedział, że sukces to realizacja godnego ideału. Czy masz swój ideał, cel, który pragniesz osiągnąć? Czy jesteś gotów odkryć sekret, który może otworzyć przed tobą drzwi do świata pełnego możliwości? Co to oznacza w twoim życiu? Jaki jest twój godny ideał? Czy sukces to dla ciebie osiągnięcie stanowiska dyrektora w korporacji, czy może jest to życie w harmonii z naturą, prowadzenie małej kawiarni w miasteczku, gdzie każdy zna twoje imię? A może sukces to zdrowie i szczęście twojej rodziny? Każdy z nas ma inny obraz sukcesu. Kluczem jest zrozumienie, że sukces nie jest uniwersalnym wzorem, ale indywidualną drogą, którą wytyczasz sobie sam. Pytania do ciebie: jakie są twoje największe marzenia i ambicje? Czy twoje obecne działania przybliżają cię do realizacji tych marzeń? Czym dla ciebie jest godny ideał? Pamiętaj słowa Williama Jamesa, który twierdził, że największym odkryciem mojego pokolenia jest to, że człowiek może zmienić swoje życie poprzez zmianę swojego nastawienia i sposobu myślenia. To właśnie sposób myślenia o sukcesie może być twoim największym sprzymierzeńcem lub przeciwnikiem. Spędź kilka chwil na refleksji nad swoimi definicjami sukcesu. Zapisz je. Zobacz, jak wygląda twoja osobista ścieżka sukcesu. Czy jesteś na niej? Czy potrzebujesz skorygować kurs? Każdy krok, który podejmujesz w zrozumieniu swoich prawdziwych pragnień i celów, przybliża cię do życia, które chcesz prowadzić. Rozdział 2. Kim są ludzie sukcesu? Zastanów się, kim są ludzie sukcesu. Co sprawia, że wyróżniają się oni spośród tłumu? Czy to ich osiągnięcia, czy może cechy, które posiadają? Benjamin Disraeli, były premier Wielkiej Brytanii, powiedział: wszystko nadejdzie, jeśli człowiek tylko zaczeka. Ta cierpliwość i wytrwałość w dążeniu do celu to kluczowe cechy ludzi sukcesu. Cechy ludzi sukcesu. Determinacja. George Bernard Shaw, wybitny dramaturg, stwierdził: ludzie, którzy naprawdę radzą sobie na tym świecie, to ci, którzy wstają rano i szukają okoliczności, których potrzebują, a jeśli ich nie znajdują, sami je tworzą. Twoja determinacja w przekształcaniu marzeń w rzeczywistość jest nieoceniona.
Pasja. Jak powiedział Ralph Waldo Emerson, człowiek jest tym, o czym cały czas myśli. Twoja pasja jest odzwierciedleniem twoich najgłębszych myśli i pragnień. Elastyczność. William James, amerykański filozof, podkreślił, że największym odkryciem mojego pokolenia jest to, że człowiek może zmienić swoje życie poprzez zmianę swojego nastawienia i sposobu myślenia. Bycie elastycznym w myśleniu i adaptowaniu się do zmian jest kluczowe. Działanie. Zastanów się nad tymi cechami i osobami, które je uosabiają. Jak możesz rozwijać te cechy w swoim życiu? Jakie działania możesz podjąć, aby być bardziej zdecydowany, pasjonowany i elastyczny w dążeniu do swoich celów? Ludzie sukcesu to nie tylko ci z tytułami i osiągnięciami. To ludzie, którzy, tak jak ty, każdego dnia podejmują decyzje, które przybliżają ich do realizacji swoich marzeń. Każdy krok na tej drodze, niezależnie od jego wielkości, jest krokiem w kierunku sukcesu. Rozdział 3. Najlepszy zawód świata. Życie człowieka utkane jest z jego myśli, mawiał Marek Aureliusz. Te słowa mają głębokie znaczenie, gdy zastanawiamy się nad pytaniem, jaki jest najlepszy zawód świata? To pytanie nie dotyczy prestiżu czy zarobków, ale czegoś znacznie ważniejszego: spełnienia i pasji. Znaczenie pasji w pracy. Znajdowanie spełnienia. Pomyśl ty, co sprawia ci prawdziwą radość. Czy twoja praca jest źródłem satysfakcji? Czy jest to tylko sposób na zarabianie pieniędzy? Norman Vincent Peale podkreślał, że to jest jedno z najwspanialszych praw we wszechświecie. Znalezienie zawodu, który odzwierciedla twoje pasje, to klucz do prawdziwego sukcesu zawodowego. Praca a cel życia. William Shakespeare powiedział: nasze wątpliwości są zdrajcami. Sprawiają, że tracimy dobro, które często moglibyśmy zdobyć, ale baliśmy się nawet spróbować. Zastanów się, czy twój obecny zawód jest odzwierciedleniem twoich życiowych celów i aspiracji. Czy jesteś gotów podjąć ryzyko, aby podążać za tym, co naprawdę cię pasjonuje? Działanie. Odkrywanie prawdziwej pasji. Spędź czas na zastanowieniu się nad tym, co naprawdę kochasz robić. Jakie aktywności sprawiają, że tracisz poczucie czasu? Jakie są twoje naturalne talenty? Planowanie zmiany. Jeśli obecna praca nie spełnia twoich oczekiwań, co możesz zrobić, aby zbliżyć się do pracy, która będzie dla ciebie źródłem szczęścia i satysfakcji? Pamiętaj, najlepszy zawód świata to ten, który pozwala ci być sobą, rozwijać swoje pasje i przyczyniać się do czegoś większego niż ty sam. To praca, która sprawia, że każdego dnia czujesz, że robisz coś wartościowego.
Rozdział 4. Mądrość wielkich myślicieli o sukcesie. Człowiek jest tym, o czym cały czas myśli, stwierdził kiedyś Ralph Waldo Emerson. Jego słowa oddają esencję tego, co wielcy myśliciele i filozofowie przez wieki mówili o sukcesie. Sukces zaczyna się w umyśle, a twoje myśli kształtują twoją rzeczywistość. Mądrości na temat sukcesu. Marek Aureliusz, ten rzymski cesarz i stoicki filozof, uczył, że spokój umysłu jest kluczowy w każdym aspekcie życia. Jego podejście do życia podkreślało znaczenie wewnętrznej siły i samokontroli. Jakie lekcje możesz wyciągnąć z jego filozofii dla twojego osobistego i zawodowego sukcesu? Benjamin Disraeli. Były premier Wielkiej Brytanii wierzył, że cierpliwość i wytrwałość są niezbędne do osiągnięcia wielkości. Dzięki długiej medytacji doszedłem do przekonania, że człowiek z wyznaczonym celem musi go osiągnąć. Jakie są twoje cele i jak planujesz je osiągnąć? William James. Jego przekonanie o sile umysłu w kreowaniu rzeczywistości jest niezwykle ważne. Jeśli tylko dostatecznie zadbasz o cel, z pewnością go osiągniesz. Jakie zmiany w myśleniu musisz wprowadzić, aby osiągnąć swoje cele? Działanie. Refleksja nad filozofią. Jak filozofie tych wielkich myślicieli mogą odnosić się do twojego życia? Czy możesz zastosować stoickie podejście Marka Aureliusza do swoich codziennych wyzwań? Ustalanie celów. Pomyśl o swoich celach w kontekście mądrości tych myślicieli. Jakie kroki musisz podjąć, aby być bliżej ich realizacji? Pamiętaj, że sukces to nie tylko osiąganie celów, ale też podróż, proces uczenia się, rozwoju i zdobywania mądrości. Rozdział 5. Jak działa umysł? Rozumienie tego, jak działa twój umysł, jest kluczem do odkrycia sekretu sukcesu. William James, jeden z ojców współczesnej psychologii, powiedział: największym odkryciem mojego pokolenia jest to, że człowiek może zmienić swoje życie poprzez zmianę swojego nastawienia i sposobu myślenia. To właśnie w twoim umyśle zaczyna się wszystko, co dotyczy sukcesu. Moc umysłu. Myślenie twórcze. Umysł to potężne narzędzie, które może tworzyć rzeczywistość z twoich myśli. Marek Aureliusz mówił, że życie człowieka utkane jest z jego myśli. Jakie myśli dominują w twoim umyśle? Czy są to myśli, które prowadzą cię do realizacji twoich marzeń?
Wizualizacja i realizacja. Norman Vincent Peale podkreślał, że wizualizacja pozytywnych wyników jest kluczowa w osiąganiu sukcesu. Wyobraźnia jest narzędziem, które pozwala twojemu umysłowi zobaczyć twój sukces, zanim się on materializuje. Czy praktykujesz wizualizację swoich celów? Programowanie umysłu. Podświadomość odgrywa ogromną rolę w kształtowaniu twojego życia. Jak mówił George Bernard Shaw, ludzie, którzy naprawdę radzą sobie na tym świecie, to ci, którzy szukają okoliczności, których potrzebują, a jeśli ich nie znajdują, sami je tworzą. Jak możesz programować swój umysł, aby przyciągnąć sukces? Działanie. Praktyka pozytywnego myślenia. Każdego dnia poświęć czas na świadome kierowanie swoich myśli na pozytywne aspekty swojego życia i celów. Wizualizacja sukcesu. Codziennie wyobrażaj sobie, jak osiągasz swoje cele. Wizualizuj każdy szczegół sukcesu, jego wygląd, dźwięk, uczucie. Twój umysł jest warsztatem, w którym kształtujesz swoją przyszłość. Praca nad pozytywnym myśleniem i wizualizacją to inwestycja w Twoją przyszłość i sukces. Rozdział 6. Wielki sekret sukcesu. Odkrycie wielkiego sekretu sukcesu jest jak odkrywanie ukrytego skarbu w sobie. Pamiętasz słowa Williama Jamesa? Jeśli tylko dostatecznie zadbasz o cel, z pewnością go osiągniesz. To właśnie jest esencja wielkiego sekretu sukcesu. Skupienie się na swoim celu z niezachwianą wiarą i determinacją. Odkrywanie sekretu, wiara i wizualizacja. Sekret sukcesu leży w mocy wiary i wizualizacji. Jak mówił Marek Aureliusz, życie człowieka utkane jest z jego myśli. Gdy wierzysz w swój sukces i wyraźnie go wizualizujesz, kierujesz swoje działania i energię w stronę jego realizacji. Konsekwencja działania. Sekret wymaga nie tylko myślenia o sukcesie, ale także konsekwentnych działań, które prowadzą do jego osiągnięcia. George Bernard Shaw zauważył, że ludzie sukcesu tworzą okoliczności, których potrzebują. Czy jesteś gotów podjąć codzienne kroki, które przybliżą cię do twojego celu? Przemiana wewnętrzna. Sukces to nie tylko zewnętrzne osiągnięcia, ale przede wszystkim wewnętrzna transformacja. Benjamin Disraeli powiedział, że wszystko nadejdzie, jeśli człowiek tylko zaczeka. Ta cierpliwość i wytrwałość w dążeniu do celu są niezbędne w procesie przemiany.
Działanie. Codzienna wizualizacja. Każdego dnia wyobrażaj sobie osiągnięcie swojego celu. Jak to wygląda, jak się czujesz, jakie zmiany to przynosi w twoim życiu. Małe kroki, wielkie zmiany. Ustal codzienne małe cele, które są krokami w kierunku twojego większego celu. Pamiętaj, że każdy mały krok ma znaczenie. Pamiętaj, że wielki sekret sukcesu nie jest czymś, co znajdziesz na zewnątrz. To podróż w głąb siebie, gdzie odkrywasz swoją prawdziwą moc i potencjał. Rozdział 7. Test 30 dni. Twoja droga do sukcesu. Zacznij od tego, co jest konieczne. Potem zrób to, co możliwe, a nagle będziesz robił rzeczy niemożliwe. Te słowa świętego Franciszka z Asyżu idealnie oddają esencję testu 30 dni. To wyzwanie, które pozwala ci przekształcić twoje marzenia i cele w konkretne działania. Test 30 dni. Codzienne działanie. Test 30 dni polega na codziennym skupieniu się na konkretnym celu lub zmianie, którą chcesz wprowadzić w swoim życiu. Albert Einstein mówił, że szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać innych rezultatów. Co możesz zrobić inaczej każdego dnia, aby zbliżyć się do swojego celu? Wizualizacja i działanie. Henry David Thoreau powiedział, że sukces zwykle spotyka tych, którzy są zbyt zajęci, by go szukać. Nie tylko myśl o swoim celu, ale podjęcie konkretnych działań jest kluczowe. Jakie codzienne czynności możesz wykonywać, aby twoje marzenia stały się rzeczywistością? Ocena i korekta. Sukces nie polega na tym, by nigdy nie upaść, ale na tym, by wstać za każdym razem, gdy się upada, mawiał Konfucjusz. Po 30 dniach ocen swoje postępy i dokonaj niezbędnych korekt. Co działało? Co wymaga zmiany? Działanie. Wybór celu. Zdecyduj, jaki cel chcesz osiągnąć lub jaką zmianę chcesz wprowadzić w ciągu najbliższych 30 dni. Dziennik postępów. Prowadź dziennik, w którym będziesz zapisywać swoje codzienne działania i refleksje. Pozwoli ci to śledzić swoje postępy i utrzymać motywację. Test 30 dni to sposób, by zacząć przekształcać swoje życie krok po kroku. To nie tylko o osiąganiu celów, ale o tworzeniu nawyków, które prowadzą do trwałych zmian. Rozdział 8. Droga do sukcesu. Sukces to podróż, a nie cel, powiedział Arthur Ashe, legendarny tenisista. Ta podróż wymaga ciągłego uczenia się, dostosowywania się i rozwijania.
Każdy krok na tej drodze jest ważny i prowadzi cię do miejsca, w którym chcesz być. Elementy drogi do sukcesu. Nauka i rozwój. Leonardo da Vinci, wszechstronny geniusz renesansu, uważał, że uczenie się nigdy nie wyczerpuje umysłu. Niezależnie od tego, gdzie obecnie jesteś w swoim życiu, zawsze istnieje możliwość nauki i rozwoju. Jakie nowe umiejętności możesz zdobyć lub jakie wiedzy poszukać, aby zbliżyć się do swojego sukcesu? Dostosowanie i elastyczność. Bruce Lee powiedział: bądź jak woda, przyjacielu. Woda dopasowuje się do kształtu naczynia, które ją zawiera. Podobnie ty musisz być elastyczny i gotowy do dostosowania swoich planów i działań do zmieniających się okoliczności. Jakie zmiany musisz wprowadzić, aby iść do przodu? Wytrwałość i cierpliwość. Thomas Edison, wynalazca żarówki, stwierdził: wielu ludzi rezygnuje z sukcesu tuż przed osiągnięciem celu, nie zdając sobie sprawy, jak blisko byli jego realizacji. Sukces często wymaga czasu i cierpliwości. Jak możesz kultywować wytrwałość w dążeniu do swoich celów? Działanie. Stałe doskonalenie. Codziennie pytaj siebie, co możesz zrobić lepiej, jak możesz rozwijać swoje umiejętności i wiedzę. Dziennik sukcesu. Prowadź dziennik, w którym będziesz zapisywać swoje postępy, refleksje i pomysły. To narzędzie pomoże ci śledzić swoją podróż i uczyć się z doświadczeń. Pamiętaj, że droga do sukcesu jest pełna niespodzianek i wyzwań. To, jak reagujesz na te wyzwania i jak wykorzystujesz każdą okazję do nauki, decyduje o twoim ostatecznym sukcesie. Klucz do twojego sukcesu. Teraz, gdy przemierzyłeś tę podróż przez mądrości wielkich myślicieli, przez rozumienie umysłu, wytrwałość i determinację, stanąłeś u bram swojego własnego sukcesu. Pamiętaj słowa Helen Keller, która mimo niewyobrażalnych wyzwań powiedziała: życie albo jest śmiałą przygodą, albo niczym. Twoje życie jest tą przygodą, a każdy dzień daje ci nową stronę do napisania w twojej opowieści sukcesu. Stoisz teraz u progu nieograniczonych możliwości. Twoje marzenia i cele są w zasięgu ręki. Pamiętaj, że każdy krok, który podejmujesz, każda decyzja, którą podejmujesz, ma znaczenie. To ty kształtujesz swoje jutro. To ty jesteś architektem swojego losu. Twoja droga do sukcesu. Wierzyć, wierzyć w siebie i swoje możliwości. Jesteś zdolny do wielkich rzeczy. Działać. Działanie jest kluczem. Marzenia stają się rzeczywistością tylko wtedy, gdy podejmujesz kroki, by je zrealizować. Nigdy się nie poddawać. Droga do sukcesu nie jest łatwa. Będą przeszkody, ale pamiętaj o słowach Nelsona Mandeli.
Zawsze wydaje się to niemożliwe, dopóki nie zostanie zrobione. Niech twoja podróż do sukcesu będzie pełna pasji, determinacji i radości. Odkryj w sobie siłę, aby tworzyć, marzyć i osiągać. I pamiętaj, że każdy dzień jest kolejną okazją, by zbliżyć się do spełnienia twoich marzeń. Ty jesteś twórcą swojej historii. Ty jesteś tym, kto definiuje sukces. Idź więc śmiało i zrealizuj swoje najśmielsze marzenia. A jeżeli z tej opowieści miałbyś zapamiętać tylko jedną rzecz, chciałbym, żeby to było to. Twoje życie jest dokładnie tym, czym uczynisz je poprzez moc swoich myśli, przekonań i działań. Właśnie w tobie leży wielki sekret sukcesu. Udostępnij ten film swoim bliskim oraz rodzinie, jeśli czujesz, że również powinni tego wysłuchać. Subskrybuj nasz kanał z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Słowa dają siłę.